Wyobraź sobie, że ta wieża to Ty. Twoje życie, Twoje emocje, Twoje samopoczucie. Każdy klocek, który wyciągasz z tej wieży, to sytuacje, w których zgadzasz się na coś, czego nie chcesz robić. Z każdym niechcianym tak Twoja wieża staje się bardziej chwiejna. Mam na myśli te wszystkie prośby o przysługi, spotkania, w których nie chcesz uczestniczyć. Każdy taki klocek to kawałek Ciebie, który oddajesz innym. Aż w końcu orientujesz się, że tak właściwie sporo Ci tych elementów brakuje. Twoje życie staje się pełne dziur emocjonalnych i psychicznych. Czujesz się coraz bardziej wyczerpany. Ale pamiętaj, nawet jeśli Twoja wieża zawali się, nadal możesz ją odbudować. Mówienie nie jest jak umieszczanie klocków z powrotem na swoje miejsce. Może to wymagać czasu i cierpliwości, ale każde nie wzmacnia Twoją wieżę. Mówienie nie to nie egoizm, to troska o siebie. Jeśli to wideo było dla Ciebie wartościowe, podziel się swoimi wnioskami w komentarzach.